Team Fortress dwa. Gra wydana ponad trzynaście lat temu i nadal żyje. Głównie dzięki społeczności, która tworzy filmy, mapy, bronie, aktualizacje, bądź po prostu gra. Wiele osób zaczęło grać w T F A, lecz nie zrozumiało jego zasad, nie wydawał im się fajny, przez co go odinstalowali, a niektórzy bawią się dobrze do dzisiaj. Więc jak zacząć grać w Team Fortress dwa? No najpierw trzeba będzie grę ściągnąć. Znajdziesz ją na Steamie. Jest darmowa. Od dwa tysiące jedenastego roku. Dzisiejsze komputery są w stanie poradzić sobie z nią bez większych problemów, ale optymalizacja jest na tyle spaprana, że możliwe, iż konieczne stanie się zainstalowanie konfigów. Kiedyś najpewniej będzie o tym film konkretnie, ale jeśli aktualnie macie takie problemy, możecie wpaść na mój inny film, albo na przykład na kanał Versusa, na jego film o optymalizację. Jak na moje lepiej to wytłumaczył niż taki ja. Link w opisie. No dobra, pobrałeś grę, uruchomiłeś i co dalej? Masz od kilku do kilkunastu opcji. Możesz dołączyć do gry poprzez zagraj w grę. Po kliknięciu pojawi ci się kilka opcji. Swobodny. Pozwoli ci wejść do tak zwanego casuala, na którym ludzie grają sobie for fun najczęściej, lecz czasem zdarzają się na nim boty, oszuści albo po prostu chamscy gracze. Wstrzymaj się z graniem tam i spróbuj znaleźć jakiś serwer w zakładce społeczności. Zaraz o nim będzie mowa. Rankingowy. Tryb, w którym możesz dostać bana za wyjście z gry i w zasadzie nic poza tym. No, okazjonalnie rangę. Jeżeli pierwszy raz odpalisz grę, nie będziesz miał do niego dostępu z powodu pewnych ograniczeń. Man versus Machine. Jest to tryb kooperacyjny, na którym grasz przeciw robotom, które za cel obrały sobie wysadzenie pewnego punktu na mapie. Podczas przerw między falami możesz wykupywać ulepszenie na bronie, postacie i tak zwane manierki dające ci wzmocnienia i tak dalej. Są w stanie ci zapewnić amunicję, nieśmiertelność, powrót do bazy bądź boosta do obrażeń, tak zwane kryty. No i serwery społeczności. Jeżeli ci się znudzi swobodny, wstąp tu, a znajdziesz wiele więcej różnych trybów. Omawianie ich będzie tutaj zbyt czasochłonnie, więc najpewniej powstanie o tym oddzielny film. Trening. Jest to tryb, który polecam większości nowych graczy, chociażby aby ukończyć samouczki tych czterech klas. Potem, jeśli nie czujesz się zbytnio na siłach, możesz sobie pograć z botami. Preferuję dwanaście, ale można dorzucić także więcej. Jeśli chcesz i jesteś ciekawy gry, możesz także pobawić się komendami, które znajdziesz na T F dwa Wiki.
Stwórz serwer, który z stworzeniem serwera nie ma zbytnio nic wspólnego, a jest. Możesz wejść i pobawić się na wybranej przez siebie mapie używając komend, ale na nim w większości musisz się bawić komendami jeszcze bardziej, żeby boty zadziałały w ogóle. Ekwipunek. W nim przechowywane są wszystkie twoje przedmioty. Możesz zakładać je na postacie i ich używać. Możesz także wytwarzać przedmioty albo zamieniać bronie na skrapy, skrapy na reki, reki na refy, które są głównym środkiem płatności community w grze. Możesz także przeglądać skiny bądź inne przedmioty w grze. Opcje. W nich znajdziesz możliwości konfiguracji gry, na przykład układ klawiszy, ustawienie dla myszki czy inna głośność bądź jakość grafiki. No dobrze, wytłumaczyłem wam parę kwestii, więc teraz przejdźmy do szybkiego omówienia klas. Scout. Chłopca z Bostonu, miłośnik baseballu i podobno magnes na dziewuchy. Podobno, bo Podobno, bo w końcu nie jest w stanie sam poderwać panny Pauling w dacie ważności. W jego uzbrojeniu znajduje się dubeltówka działająca jak strzelba, zadając ogromne obrażenia z bliska, pistolet do dobijania z dalszych odległości i kij baseballowy wykonany z amelinium.
To jest amelinowe!
Owy kij służy głównie do wybijania dysków z kręgosłupa. Specjalizuje się we flankowaniu i dzięki większej prędkości biegu wynoszącej sto trzydzieści trzy procent jest klasą świetną do wyzywania na pojedynek większość klas w pojedynkę. No bo jednak chucherko z niego, tylko sto dwadzieścia pięć H P. Żołnierz. Fanatyk Ameryki i oczywista parodia weterana wojennego. Dziad walczył do czterdziestego siódmego, mordując nazistów w Polsce, co ciekawe. W jego uzbrojeniu znajduje się rakietnica, dzięki której może robić rakietowe skoki kosztem zdrowia, zyskując wysokość. Na bliższy dystans lub gdy nie chcesz tracić zdrowia przez wybuchy, używasz strzelby, ewentualnie elitarnego szpadla. Specjalizuje się w atakowaniu obitych grup przeciwników i ewentualnie we flankowaniu. Pyro. Ten dziad jest dość dziwny. Biega z miotaczem ognia, który w jego mniemaniu uszczęśliwia ludzi, a tak naprawdę ich eksterminuje wydajniej niż austriacki malarz pewną grupę etniczną. Wspomniany miotacz ognia jest pierwszorzędną jego bronią. Ma on możliwość odbijania wszelkich widocznych i fizycznych pocisków, tak zwanych projectili. Drugi slot, gdyby gaz się w miotaczu skończył, to strzelba i do bicia bądź rąbania drwa siekiera. Został on zaprojektowany do zaskakiwania przeciwnika i robienia pułapek, ale ze względu na atak alternatywny, ogień i strzelbę świetnie nadaje się do obrony pozycji i innych klas.
Hans Götze Flammenwerfer.
Demoman. Szkocki jednooki alkoholik zamiłowany do eksplozji rodem z Bejruta. Posiada on granatnik, którym wyrzuca granaty zwane także pipami. Przy pierwszym kontakcie z przeciwnikiem wybuchają, zadając mu duże obrażenia, a jeśli wyląduje w pobliżu, splash damage zada mniejsze. Ale zada.
Jak to na wybuchowego czarnego ziomka przystało, jako broń drugorzędną ma więcej eksplozji. Znacznie więcej eksplozji. Bomby samoprzylepne, które lubią służyć za śmiertelną pułapkę. Detonujesz do ośmiu naraz, zadając ogromne obrażenia. Alkoholik lubi nosić tak zwaną piersiówkę do napojów wyskokowych, ale nie ten cholerny Szkot. On nosi całą butelkę z whiskaczem. Nie, on ma rum. A owej butelki nie zawaha się rozbić na twoim łbie. Świetnie nadaje się do ataku i obrony, w zależności od sytuacji. Była Ameryka, była Szkocja, to teraz ich rywal, Rosja Sowiecka. Z niej pochodzi nasz ikoniczny wręcz przyjaciel Heavy, ewentualnie gruby. Na pole bitwy zawsze wychodzi ze swoją wybranką, Saszą, czyli minigunem, który strzelając przez dwanaście sekund marnuje czterysta tysięcy dolarów. Na drugi slot ma strzelbę, ale mało który Heavy ją na poważnie nosi. Prędzej kanapkę, bądź innego tak zwanego lunchboxa, czyli jedzenie na drugi slot. Jak na prawdziwego Słowianina przystało, niedźwiedź, wodka, balalajka, strzelę cię mocno w jajka. Z piąchy ma się rozumieć. A nasz sowiecki przyjaciel nadaje się świetnie do obrony, bo w teorii taką klasą jest, i do puszowania bądź tankowania obrażeń, czyli kolejno pchania linii frontu oraz przyjmowania na siebie obrażeń tak dużych, że inne klasy by to zabiło. W Stańczykach Zjednoczonych jest wiele ikonicznych stanów, na przykład Teksas. W takim narodził się Delco Nager, zwany przez innych najemników przezwiskami typu Hardhat, Angie bądź ten, co przysłużył się drużynie. Inżynier jest w stanie zadawać obrażenia, transportować sojuszników i ich leczyć. To dzięki jego budowlom, którymi są działko, zasobnik oraz teleporter. Każdy z nich może ulepszyć na trzeci poziom, co zwiększa ich wydajność kosztem nowej statystyki, której musi pilnować – metalu. Dzięki niemu buduje, naprawia i ulepsza swoje budowle. Do obrony własnej, jak i swojej budowli przed pewnym francuskim ziomkiem ma strzelbę, pistolet i klucz. I takim kluczem można ulepszać budowlę. Jest on wręcz stworzony jako klasa obrony oraz wsparcia, ale może być on też wyjątkowo agresywną klasą ataku, ale to w innym filmie. Medyk uwielbia eksperymentować na swoich pacjentach. No, wkłada jakieś dziwne serce wieloryba do klatki piersiowej Heavy'ego, więc coś w tym jest, nieprawdaż? Nie jest on postacią do zadawania obrażeń, a do chronienia. Za chronienie medyk najczęściej odpłaca się zdrowiem, które bywa konieczne do walki. Robi on to za pomocą medigana, broni, a raczej narzędzia do łatania sojuszników na polu walki.
Co jakiś czas ma do dyspozycji ładunek Ubercharge, który nadaje jakieś właściwości, które są w stanie przepchać ten cholerny wózek do punktu kontrolnego, bądź zająć ten punkt kontrolny. Jest kilka typów, ale podstawowy zapewnia niezniszczalność przez osiem sekund. Jednak jeżeli medyk już sam się znajdzie na polu bitwy, może się bronić karabinem strzykawkowym bądź piłą do kości. Jako medyk będzie najlepiej, jeżeli skupisz się na dwóch rzeczach: swoim przeżyciu i leczeniu twojej drużyny. Jesteś w zasadzie najważniejszą klasą w grze, więc inni gracze powinni cię bronić, nawet za cenę własnego życia. Tak się dzieje, gdy twoja drużyna jest dość skoordynowana, aczkolwiek rzadko się to zdarza. Profesjonaliści mają standardy. Niektórzy biją żonę kijem golfowym albo strzelają bani z drugiego końca mapy. To jest snajper, australijski specjalista od celowania wyborowego. Siedzi przez godziny, wyczekując na pociągnięcie spustu i bang, już leżysz. Jednak jeśli ktoś podejdzie do niego, ten obleje go moczem albo rozstrzela go P M-em. Ewentualnie potnie maczetą, zwaną także kukri. Jest on dobrym wsparciem i damage dealerem, czyli zadaje sporo obrażeń. Jednak do gry nim potrzeba więcej skilla z aima. Jego ważnymi celami są głównie medyk, przeciwny snajper i heavy, ale raczej na inne klasy także się połasi. I w końcu pewien Francuzik. Dla niektórych gentleman, dla innych mentalgen, a jeszcze innych ten dziad, co psuje działkę inżynierowi. Najpewniej ojciec skauta i nauczyciel w dacie ważności. Znika dzięki zegarkowi niewidzialności, przebiera się za przeciwników i kładzie saper na budowlach inżyniera, niszcząc je w ten sposób. Jeżeli ktoś jest odwrócony do niego plecami, często połasi się, wyjdzie z niewidzialności i wsadzi mu kosę w żebra, a w ostateczności wyciągnie rewolwer. Jego głównymi celami są najczęściej inżynier, snajper, heavy i medyk. Na koniec klas wspomnę, że każda z nich posiada swój filmik z cyklu Poznajcie drużynę, gdzie poznajemy owe postacie. Wystarczy, że wpiszesz na YouTubie Meet the Team, a wyskoczy ci cała playlista. Link także w opisie. Tak, wiem, że poznaliśmy już wszystkie klasy, ale zaczekaj. Dam ci jeszcze kilka porad, zanim zaczniesz grać. jeden. Celność twoja jest zawsze maksymalna. Nieważne, czy jesteś w powietrzu, czy biegniesz, czy stoisz, czy biegniesz szybciej niż stoisz. Jest to mechanika polegająca na rozprysku pocisków w trakcie strzelania w kole o pewnym, zależnym od broni promieniu. Dokładniej to ujmując, podczas strzelania musimy sobie wyobrazić kółko wokół środka ekranu i w tym kółku będą lądować pociski po wystrzale. dwa. Random kryty dają buffa na pocisk albo czasem na dwa o trzysta procent bazowych obrażeń. Jak dostaniesz takowy, to w przypadku większości klas zabijesz albo zostaniesz zabity, gdy ktoś go dostanie. Niestety na oficjalnych trybach jest on włączony prawie zawsze. trzy.
Nie każdy o kolorze twojej drużyny to twój sojusznik. Może to być szpieg, który przebrał się za osobę swojej drużyny. Postrzelaj w owego sojusznika i odwracaj się co jakiś czas, by zobaczyć, czy nie idzie w twoją stronę. Dźgnie cię w plecy i natychmiastowo zginiesz. cztery. Nie każdy przeciwnik chce cię zabić. Jak widzisz Heavy'ego kucającego w kącie oraz trzymającego kanapkę, zatrzymaj się. Nie zabijaj go. Jest to przedstawiciel pewnego gatunku. Friendly, czyli przyjazny z angielskiego. Oznacza to, że nie ma na celu cię zabić, tylko jest dobrym ziomkiem. Ci, którzy ich zabijają, zazwyczaj są kikowani dość szybko z serwera. Nie bądź jednym z nich. pięć. Jeżeli masz zamiar zostać z grą na dłużej, wpłać dwadzieścia złotych. Bądź więcej na konto Steam. Następnym razem jak wejdziesz do gry, wejdź do sklepu Banco i kup klucze Manko. Te takie żółte i czyste. Są one walutą społeczności. Nie, nie kupuj tego sombrero. Przepłacisz, kup klucze. sześć. Patrz na czat. Mimo to, że na casualu nie możesz na nim pisać, to często są tam bardzo przydatne informacje. Na przykład o tym, że przeciwnik naciera, musisz się jak najszybciej dostać na front, albo gdzieś w okolicy kręci się szpieg. Warto także słuchać, bo nie wszystkie komendy są na czacie. Wysłuchuj dźwięku o niewidzialnego szpiega, krzyków postaci i komend głosowych. Na przykład dla ciebie jako dla inżyniera znaczenie ma put dispenser here. I ostatnie, najważniejsze. Baw się świetnie.